Witam Was w dzisiejszym filmie. Okociła się nam e, ta samica termuncka. Przed chwilą nagrywałem, ale mi się nie nagra- nagrało, jak sprawdzałem gniazdo. To więc Wam po prostu powiem. Jest dziesięć młodych, wszystkie są brązowe. Są po zomerku, czyli po tym moim szarym samcu. E, no jeden młody to tutaj najpewniej jutro, do jutra maksymalnie e, będzie żył. Ze względu na to, że jest no ponad połowę mniejszy od e, całej reszty. Mm. No i jeszcze zaraz zobaczę, czy ta samiczka nam się tutaj okociła. A mianowicie chodzi o tą. E, tutaj to chyba się nic nie wykociło. No nie. Tutaj nie widzę nic. O. Nie, tutaj nic się nie wykociło. Jest trochę sierści, ale... Ale jeszcze się nie okociła ta samiczka. E, to jest ta, co na ostatnim filmie mówiłem, że się y, powinna kocić. No ale jeszcze... Tfu. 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 Wpadła mi sierść. Ble. No to się nam okociła. Ma dziesięć młodych. Wynik ładny. Ciekawe, jak będzie sobie radziła. No ten jeden, no to sto procent, że nawet odpadnie. No ale zawsze zostaje nam dziewięć. Tutaj mamy tą żółtą moją samiczkę. Jest ona jeszcze nie zatatuowana, ale yy, no jakoś tak ogólnie wyszło, że jej nie zatatuowałem. Yy, no będę musiał po prostu zatatuować sobie. No i tutaj jeszcze wam zrobię szybki rzut na o, młode już pootwierane oczka. Jest ich tutaj jedenaście. Już poza kamerami sobie je sprawdzę, jak się mają, ale już naprawdę ładnie rosną. Tutaj są te. No i co, przechodzimy do nowego nabytku chyba. E, samiczka nam zwiała chyba? A nie, jest. O, to jest właśnie ta ich matka. Ta, co pokazywałem, te szare. No a ich ojcem, no to jest... E, tak samo ta też ma się kocić gdzieś za niedługo. No ona, jak widać, ma straszny syf w klatce. E, no ale zobaczymy. Jest to jej pierwszy wykot. No i zobaczymy, co sobie, jak sobie, że tak powiem, e, poradzi tutaj. No i przechodzimy do nowego nabytku. Tutaj mamy ładną samicę.
Samica słowacka, kupiona od pana Jarka Nygi, tak jak w sumie wszystkie moje szare króliki. Jest ona chyba kotna, a w każdym bądź razie była zakacana. Sobie już poza kamerami sprawdzę, czy jest na pewno kotna. No ale po klatce to bym powiedział, że jest kotna, bo jest syf w klatce, też wszystko mieli, wszystko miesza. Czyli mniej więcej tak jak zakocana samica. No ale zobaczymy. Tutaj mamy tego Zomera, czyli ojca tamtych małych szarych. Um, ta samiczka też nie wiem, czy jest kotna. Była puszczana czwartego. Może dzisiaj ją sobie jeszcze dopuszczę tak kontrolnie. Yy, zobaczyć, czy po prostu jest kotna, czy, czy nie. Jak to tam z nią yy, wszystko jest. No i no jak na razie w tym roku no nie jest najlepiej z wykotami. Mam nadzieję, że ta samiczka coś poprawi. Oczywiście mówię o wykotach Belga, bo no te białe, białe i, i te mieszańce są tak trochę poboczną tutaj hodowlą. No tutaj są sobie maluchy. Sobie latają. Mają one gdzieś koło dnia. Okociła się ona wczoraj, ale wczoraj już wieczorem. Nie chciało mi się nagrywać. Oj. Nie chciało mi się po prostu nagrywać. Nie wiem, kiedy ta samiczka nam się okoci. No ale ona już też miała dwa mioty u mnie. E, więc, więc zobaczymy. No. Czekam jeszcze na wykot tej samiczki, tamtej szarej samicy i żółtej samicy. I może jeszcze raz puszczę tą od tych młodych Belgów. Um, no i to by było na tyle w wiosennych wykotach. Nic więcej już w tym roku nie będzie dopuszczane. Znaczy do jesieni, że tak powiem. Tą samiczkę chciałem jeszcze dopuścić, ale jej nie będę już dopuszczał, niech odchowa tą jedenastkę maluchów. Mm, maluchy mają się naprawdę świetnie. Z tego, co sprawdzałem jakieś trzy dni temu, to wszystkie żyją. Jeszcze dzisiaj też sobie y, to zobaczę, czy wszystkie tam żyją i mają się dobrze. No i co, jeszcze dzisiaj damy sianko królikom. Tej samiczce może damy trochę trawy i tej na dole, jak się coś znajdzie. No i co? I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam. Cześć.